Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w kolejnej grze w Humble Choice we wrześniu, tym razem West of Dead, czyli niezwykły rogalik akcji, no, rogalik jak nie patrzeć, który nawiązuje do westernu, do Dzikiego Zachodu, konkretnie do takiego mistycznego, trochę mrocznego, magicznego wyobrażenia o Dzikim Zachodzie. To jest nasz główny bohater. Jak widać, już nie żyje. I w trakcie gry będziemy poznawać jego mroczną przeszłość. No ale po kolei. Najpierw ja jestem już w trakcie jednego runu. Już po paru, dwóch bossach, dokładnie. Tutaj mamy przykład ulepszeń, które ulepszamy, tak, ulepszenia stałe. Tak to rogalik, muszą być te ulepszenia czasowe, które są na jeden run i te stałe ulepszenia. Tu mam przykład dostęp do nowego sprzętu, w tym butelki zdrowia, czyli apteczki de facto. Wydamy grzechy. I butla zdrowia. Od razu lepiej. Dobra, wydamy wszystko co mamy. Będziemy mieć lepszą apteczkę, butelka. No, piersiówka na butelkę to już awans. Leczymy trochę zdrowia z tego tu możemy uzupełnić apteczkę, no ale mamy pełną. Dobra. Kierunek kopalnie. Jedziemy. Dobra. Czyli przede wszystkim mamy broń palną. Jedną, tutaj widoczne są o tu na dole, nad paskiem życia. Jedną pod lewym przyciskiem myszki, a drugą pod prawym. Mają różne efekty, jak widać mamy też amunicję, którą trzeba przeładować. Mamy też zdolności, które znajdujemy w trakcie rozgrywki. I od razu do walki. No, przeciwnicy. No! Tylko włączyłem nagrywanie, ale zaczął mi gorzej iść. W grze jest system osłon, na którym chowamy się przed przeciwnikami, czy ostrzałem przeciwników. Ale osłony są wieczne, to one wytrzymają tylko parę strzałów przeciwnika, więc trzeba je zmieniać. Możemy robić uniki. Staramy się nie dać trafić. Raz wchodzimy. Dobry panowie.
To występują różne rodzaje bronie. Używamy inaczej. Na przykład rewolwery mają dużo pocisków, szybko się przeładowują, bardzo szybko strzelają, ale mają stosunkowo małe obrażenia. A kiedy na przykład karabiny, tak jak tu używam, pod lewym przyciskiem myszki, ładują strzał. To są celniejsze, to więcej obrażeń. O. Mamy kapliczkę ulepszeń tymczasowych. Zbieramy jedno z trzech w tym przypadku. Zdrowie, więcej obrażeń albo więcej obrażeń umiejętności, czyli tych. Więcej obrażeń to zawsze. Im szybciej przeciwnicy zginą, tym mniej zadadzą nam obrażeń. To, co od razu wyróżnia grę, to jest ten klimat. I muzyka. Bardzo przyjemna. Dobry. Swoją drogą walka zawsze kończy takim gitarowym zejściem. Dobra. Drabiny w grach. Wow. Nie dość, że strzela, to jeszcze eksplodowało. Po drodze zbieramy oczywiście żelazo, do które możemy wykupywać ulepszenie i broń na jeden run, na jedno podejście, a także grzechy, które jak wcześniej widzieliśmy, możemy wydawać na ulepszenia, które pomogą nam w całej rozgrywce. Zapalanie światła to ułatwia nam walkę, a także ogłusza przeciwników. A, widzę, że jest nieprzyjemnie od razu. No, ci mają strzelby, to muszą podejść. Ten rzuca. Kurczę. Muszę przeładować broń. Broń przeładowuje się sama. Znaczy da się trochę czasu. A kiedy robimy unik, ona przestaje przeładowywać.
A memory for the witch woman.
No, no. Będzie eksplozja. I golem. Oh, pomyliłem. Dobra, ten przeciwnik chce obrażenia tylko jeśli są atakowany od tyłu. No właśnie, nie skończyło się, dobre. Ja czy mogę przemrozić? Nie mogę mu nic zrobić.
Dobra. Więc tak, mamy paru przeciwników. Obrażenia od otoczenia. Musimy radzić sobie w różny sposób. Co tam? Klasna strzelba. Może nie zostaliśmy przy tym, co jesteśmy, mimo że to jest mocniejsza. Kolejne ulepszenie. Ech. Mały błąd się wdarł najwyraźniej. Gra uważała, że ciągle jestem przy drabinie. Ale to nic, to nie zdarza się często. To pierwsze, jaki spotkałem. Dobra, dali obrażenia. Zobaczymy, z tego się urodzi. Kurczę, ile drabin. No w tej grze nie ma tyle drabin. Tak mi wylosowało. Jak mogę spróbować? Już chowałem się z przeszkodą, no. Dobra. Nieprzyjemnie. Chciałem jakiegoś może bossa. To jest koniec tego podejścia, akurat tej miejscówki. Ale nie, przejdźmy się jeszcze może. Pokażemy bossa, chociaż już nie fabularnego, bo chyba. To jest trzecia lokacja, więc... Aha, ktoś tu jest, no tak. Wiecie, czemu włączyła się bojowa muzyczka? A to dlatego. No, proszę pana. Dostałem obrażenia? O! Spadłem byłem. Już nie wiedziałem, że da się spaść, no dobra. Niefortunnie, chłopak się przyblokował. Dobra. Dawaj to żelazo i te grzechy. Dobra, żeby nie tracić czasu. Jestem teleportów, ale dobra, widzę, że mam tutaj przejście odkryte jeszcze.
Teleporty pozwalają nam się przenieść do wcześniej odwiedzonej lokacji już. Żebyśmy nie musieli tutaj spacerować po próżnicy, to... Dobra. Wow, to jeszcze nie koniec. Nie przyjąłem tego napisu i pierwsza fala. Gdzie jesteś tutaj? I ostatnia fala. Ale co, trzech? Serio? Z jednym ma problemy. Dobra. Czy są wolne? To są golemy czy białaki? Nie wiem. Są wolne, więc dają nam szansę. To miło z ich strony. Dobra. Do pokonania tej przeszkody potrzebuję czegoś. Muszę pchnąć fabułę pewnie dalej, odnaleźć coś, co pozwoli mi na pokonanie takich rzeczy w tych losowych miejscach. I sklep, o. Tu wydajemy nasze ciężko zarobione żelazo. Strzelba w zasięgu, ale rozrzuci w krótkim zasięgu. O, bierzemy. Zamiast tego. Jak to działa? To jest teleport. Wspomniałem o teleporcie. A wspominałem, że można używać. A, trudno. Szukałem miejscówki, której jeszcze u nas nie było. Całkiem, całkiem sporo. A zapomniałem, że zmieniłem broń. Podoba mi się ta gitarowa wstawka za każdym razem, kiedy kończę walkę. Ktoś tu jest, tylko go jeszcze nie widać. Dobra, już go widać. Przeciwnicy chowający się w ciemności, nie można ich wycelować.
Talizman. Mamy już jeden, ale
One more treasure to balance the odds.
trochę słabszy. Dobra, jeszcze tu. Tu pewnie jest boss. Broń do podniesienia, ale z tym, co mamy. Się dobrze przyczaić. Pierwsza fala, super. <laughs> Podoba mi się ta strzelba. Szybko wyjaśnia. O, właśnie, czy ktoś stoi za blisko nas, wtedy atakujemy go atakiem wręcz. Dobra, przodujemy wszystko i znowu te golemy, no pięknie. O, zastrzelam to pójdzie szybko nawet. No, kolego sympatyczny. Dziękuję, dobranoc. I drabina, bo jak już stoi. A i nic tu nie ma. No to nam wylosowało pięknie, drabinę bez niczego. Ale że moja dusza gracza nakazuje mi sprawdzić wszystko, nie mogłem się powstrzymać. O, leczenie przy okazji. Kolejne ulepszenie, które tracimy przy śmierci, więc to jest, tak jak wspomniałem zresztą, broń palna czy życie, życie tym razem. Nawet trochę więcej. Czy to jest wszystko? Czy ja coś minąłem? Pokracznie. Czy tym razem bez bossa? Może bez bossa. No nic. Pewnie w następnym podejściu będzie. To skończmy to. Podejście i wracajmy do wiedźmy. Tu będziemy mogli zobaczyć kawałek, jak przedstawiona jest fabuła. Mi się podoba nawet. A nie, nie ma jednak. Nie zdobyłem niczego, tak w końcu nie było bossa. No tak. Tu zacząłem, tu też zakończę. Chciałem podziękować wszystkim za uwagę. I muzyka.